Dzień dobry, witamy wszystkich na imprezie WAGO Building Industry Days 2025. Dzisiaj mamy pierwszy dzień. Zaczęliśmy świetnym wykładem Michała Kownackiego i Jacka Woźniaka o historii troszeczkę naszej firmy, o tym, jak powinno się budować nowoczesne budynki. Później mieliśmy bardzo ciekawe wykłady z zakresu projektowania systemów oświetleniowych i instalacji microgrid. W sesji popołudniowej zapraszamy naszych gości, zresztą bardzo licznie zebranych, do Factory Tour, tak zwanego Factory Tour, gdzie pokażemy, jak zbudowane są nasze instalacje automatyki w naszym zakładzie. A jutro zapraszamy na kontynuację naszych wykładów i panel dyskusyjny.
Po raz kolejny jesteśmy na wydarzeniu jako partner firmy WAGO. Bardzo ciekawe wydarzenie, gdzie możemy spotkać się tutaj z osobami z branży. Bardzo ciekawa tematyka wykładów. Są tematy właśnie związane z sterowanym oświetleniem, zarządzaniem energią, instalacjami fotowoltaicznymi.